Witam bardzo serdecznie mieszkańców Jasła i okolic. W imieniu organizatorów 22. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Jaśle, czyli Jasielskiego Stowarzyszenia CONSENSUS oraz Młodzieżowego Domu Kultury, chciałabym Państwa zaprosić do udziału w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, która odbędzie się 12 stycznia 2014 roku u nas w Jaśle. Będziemy zbierać dla najmłodszych i najstarszych w tym roku obywateli naszego państwa, jak i miasta, bo chcielibyśmy, aby w naszym specjalistycznym szpitalu otworzony został oddział geriatrii. I dlatego też będziemy właśnie zbierać 12 stycznia na rynku jasielskim oraz w okolicznych miejscowościach. W tym roku będzie zbierać ponad 300 wolontariuszy, którzy będą mieli identyfikatory, będą zbierać pieniądze do puszek, które możemy właśnie już dzisiaj zaprezentować Państwu. Jak co roku również na naszym jasielskim rynku wystąpi wiele wspaniałych zespołów. Serdecznie Państwa zapraszamy do udziału w zbiórce, która odbędzie się tutaj w naszym mieście oraz w okolicznych miejscowościach. Będą nas wspomagać Grupa Lotos, Urząd Miasta Jasła oraz Starostwo Powiatowe w Jaśle. Zapraszamy bardzo serdecznie 12 stycznia 2014 roku tutaj na rynek jasielski o godzinie 15 zaczynamy imprezę. Siema!
Że nikt cię nie potrzebuje. Nie mów, że nikt o tobie nie myśli. Nie. I nie mów, że nikt nie chce cię znać. Wystarczy odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. Wystarczy odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. O, nie myśl, że nic dla ciebie nie ma. Nie. Nie myśl, że nikt o ciebie się nie troszczy. Nie. Nie myśl, że nikt o ciebie nie dba. Nie. I nie myśl, że ty jesteś najgorszy. Nie. Wystarczy odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. Starczy odrobina nadziei.